Wszyscy już słyszeli historię o wielkim wybawcy, który wylądował w stawie z listem do magów. Ale prawda jest taka, że bez tej czwórki ten cały wybraniec nie przetrwałby w kolonii nawet do obiadu. Gdy reszta skazańców skacze sobie do gardeł o bryłkę rudy, czy kłóci się, który obóz jest lepszy, Diego, Gorn, Milten i Lester spotykają się po cichu przy ognisku, gdzieś na uboczu, gdzie nikt ich nie podsłucha.
Wujek, mnie to nie dotyczy. To nie mój problem.
Oficjalnie Diego i Milten noszą barwy starego obozu, Gorn nowego, a Lester obozu na bagnie, ale to tylko gra pozorów dla strażników i guru.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak naprawdę to oni trzymają całą dolinę w kupie. Diego to ten cwaniak, który wyciągnął chłopaka z błota, zanim ludzie Gomeza zdążyli go porządnie skopać. I wbił mu do głowy, że tutaj albo myślisz szybko, albo giniesz. Gorn to z kolei chłop jak dąb. Zawsze pilnuje tyłów, nie pyta o rozkazy, po prostu wyciąga topór, gdy robi się gorąco. Milten niby grzebie w księgach w swojej czerwonej szacie, ale jako jedyny ma jaja, by wynosić sekrety magów, gdy kumple wpadną w tarapaty. A Lester? Gość wygląda, jakby urwał się z innej planety przez te tatuaże i zajawkę na zielsko, ale bez jego kontaktów wśród bagników i wyczucia wszyscy dawno oszaleliby w tym piekle. Czterej przyjaciele przy tym ogniu nie gadają o ratowaniu świata. Planują, jak przetrwać kolejny dzień i jak pokierować nowym bohaterem, żeby znowu nie wpakował się w gówno. Są dla niego jak starsi bracia, których nigdy nie chciał, ale bez których byłby tylko kolejnym trupem w kopalni. To oni są prawdziwym sercem tej historii, choć zawsze stoją dwa kroki za plecami tego, o którym potem bajdurzą bardowie. Diego miesza kijem w żarze ogniska, iskry strzelają, przez chwilę patrzy w stronę starego obozu, po czym zaczyna mówić. Wyłowiłem go ze stawu, zaraz po tym, jak zrzucono go z krawędzi. Wyglądał jak każdy inny. Przerażony, zdezorientowany, z twarzą wciśniętą w błoto przez ludzi Bulita. Myślałem, kolejny chłystek, który zginie w kopalni, zanim zdąży zapamiętać drogę do targowiska, ale pomyliłem się. Od tamtej chwili obserwuję go w starym obozie i coś mi tu nie gra. Ten chłopak porusza się zbyt pewnie, jak na kogoś, kto dopiero trafi do tego piekła. Widzę, jak rozmawia ze strażnikami.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Jak dobija targów z Torusem.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje. Hmm?
Jak słucha. On nie słucha tak, jak robią to kopacze liczące na bryłkę rudy. On zbiera informacje. Widzieliście go na arenie? Postawił wszystko na jedną kartę i wyzwał Kirgo. Kirgo, człowieka, który walczy od lat, który zna każdy brudny trik w tej dolinie. Myślałem, że będziemy musieli wynosić nowicjusza w kawałkach. Tymczasem on poruszał się jak cień, trzymał miecz, jakby urodził się z nim w dłoni.
Parował ciosy z precyzją, której nie uczy się przy wyrębie lasu czy kradzieży kieszonkowej. Wykończył gościa z zimną krwią, bez zbędnych ruchów. Tak nie bije się amator. Tak bije się ktoś, kogo wyszkolono w królewskich koszarach albo w tajnych służbach. To nie jest zwykły rzezimieszek, bracia. Rhobar traci grunt pod nogami. Wojna z orkami idzie źle. A ruda z kolonii to jest jego jedyna szansa. Myślicie, że król tak po prostu zostawiłby naszą dolinę w rękach bandyty pokroju Gomeza bez żadnego nadzoru? Nie wierzę w to. Patrzę na tego nowego i widzę kogoś, kto przeszedł szkolenie. Jest zbyt skuteczny, zbyt bezczelny i zbyt sprawnie omija pułapki, w które wpadłby każdy zwykły rzezimieszek. Zaczynam podejrzewać, że pod tą maską zagubionego skazańca kryje się królewski szpieg. Może wysłali go, żeby sprawdził, czy barierę da się jeszcze kontrolować, a może ma ocenić, czy Gomez nie planuje zbyt dużej autonomii. Jest w nim coś niebezpiecznego, bracia. Nie należy do żadnego z nas, a jednocześnie wślizguje się w każdą szczelinę naszych obozów, jak woda. Jeśli to człowiek króla, to znaczy, że wielka polityka właśnie przekroczyła próg naszej celi. I uwierzcie mi, jeśli Rhobar wysłał szpiega, to nie po to, żeby nas stąd wyciągnąć, ale żeby upewnić się, że ruda będzie płynąć do stolicy.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
Gorn spluwa w ogień i kręci głową, słuchając rewelacji Diego. Odstawia gliniany kubek i burczy. U was też pojawił się jakiś świr, co kompletnie nie pasuje do reszty? Ja miałem przez kilka ostatnich dni trudności z dziwnym gościem, nazywałem go Krzykaczem. Gość wprowadził się tuż obok chat najemników i od świtu do nocy zatruwa wszystkim życie. Bez przerwy stuka i puka w tej swojej kamiennej ruderze, jakby chciał wykuć tunel do drugiego świata. A najgorsze? Te jego drewniane tabliczki, uparcie wbija je prosto w twardy kamień. Echem niesie się po całej jaskini i wszystkich doprowadza do szału. Gorn przyznaje się kumplom, że w końcu nie wytrzymał. Pomyślałem, że pogadam z nim jak z człowiekiem. Cześć Krzykacz, dawaj skrzykniemy się na wspólne piwko w karczmie na jeziorze i pogadamy, poznamy się lepiej. Zaproponowałem wspólne piwko w karczmie na jeziorze, żeby w spokoju załatwić sprawę tego hałasu. A ten, zamiast się ucieszyć, zaczyna wrzeszczeć, wymachiwać rękami i pluje mi prosto w twarz. Dar się, że jest potwornie zajęty, a ja jako najemnik mam go pilnować i chronić przed bagnikami czy czymkolwiek, a nie nachodzić i wymuszać wyjścia na browar. Jednak pojawił się nowy w obozie,
Jesteś.
Nazywam się Gorn. Jestem najemnikiem w służbie magów.
który wydał się dziwny, bo zaczął gadać ze wszystkimi szkodnikami w obozie, a nawet z najemnikami.
Czym się zajmują najemnicy?
Opowiedziałem mu o krzykaczu, a ten jako neutralny człowiek bez barw obozu zajął się krzykaczem i mu wytłumaczył, że nie zagrzeje w tej chacie miejsca dłużej.
Co słychać?
Spadaj!
Byłem i jestem nadal pod wielkim wrażeniem tego gościa. Potem już go nie widziałem, bo jak wiatr opuści naszą obozową jaskinię. A jeśli ten nowy, o którym gadałeś, i to jest ten sam gość i ma coś jeszcze wspólnego z takimi wariatami jak Krzykacz, to ja już nie wiem, kogo ten król tu przysyła, szpiedzy, czy po prostu ludzie, którym od tej cholernej bariery kompletnie odbiło. Milten o mało nie dławi się winem, słysząc o perypetiach Gorna. Wybucha szczerym, krótkim śmiechem i macha ręką, jakby chciał odpędzić te absurdalne wizje. Patrzy na barbarzyńcę prosto w twarz i mówi: w nowym obozie siedzą magowie wody, a nie ognia, Gorn. Ten wasz krzykacz długo tam miejsca nie zagrzeje. Tacy głośni idioci kończą marnie. Albo ich ktoś zlikwiduje za to nocne stukanie, albo magowie uznają, że hałas zakłóca badania kopca rudy i po prostu go zutylizują. Dla Miltena to kolejny dowód, że kolonia staje na głowie. Żartuje dalej, unosząc brew. Skoro ty, największe rębajo wśród barbarzyńców, nie radzisz sobie z jednym gościem od tabliczek, to ten świat się kończy. U nas w starym obozie przynajmniej panują zasady. Jak ktoś za głośno puka, to strażnicy szybko wybijają mu to z głowy. A u was w tym bagnistym bałaganie jaskiń każdy robi co chce i macie takie kwiatki jak krzykacz terroryzujący okolice młotkiem. Milten wraca do tematu tego nowego gościa. Skoro w nowym obozie roi się od wariatów, tym bardziej musicie uważać na tego spryciarza, o którym gadał Diego. Jeśli chłopak ma choć trochę oleju w głowie, to po spotkaniu z takimi typami jak Krzykacz szybko zrozumie, że trzymanie się z naszą czwórką to jedyny sposób, by nie zwariować do reszty. Diego tylko kręci głową, słysząc śmiechy Miltena i narzekania Gorna. Odstawia pusty kubek, dorzuca grubą kłodę do ogniska, iskry strzelają wysoko i patrzy na nich tym swoim chłodnym, analitycznym wzrokiem, który zawsze studzi emocje. Śmiejcie się, jeśli chcecie, ale w tej przeklętej dolinie pewność siebie to najkrótsza droga do grobu. Przypomina im, jak sam tu trafił. Nie byłem wtedy nikim ważnym, kolejny gość wrzucony w paszczę bestii. Od pierwszego dnia nie ufałem nikomu, patrzyłem każdemu na ręce, sprawdzałem dwa razy każdy kąt, zanim się w nim położyłem. Tylko dzięki tej chorobliwej ostrożności wciąż siedzę przy tym ogniu, a nie gniję gdzieś pod skałami. Dla Diego ten cały nowy to wciąż wielka niewiadoma. Przyznaję, że chłopak ma dryg do roboty i szybko zjednuje sobie ludzi. I właśnie to jest najbardziej podejrzane. Prawdziwy skazaniec najpierw obrywa, potem płacze, a na końcu powoli uczy się lizać rany. A ten idzie przez obóz jak po swoje, jakby już wiedział co i jak. Na razie nie wyciągamy pochopnych wniosków, ale oczy trzeba mieć dookoła głowy. Czas pokaże, czy to faktycznie szpieg króla, czy po prostu kolejny wariat pokroju tego krzykacza, o którym gadał Gorn. Ja na razie będę go obserwował z cienia i czekał na pierwszy błąd, bo jak sam mawiam, w kolonii prędzej czy później każda maska opada. Lester powoli wypuszcza gęstą chmurę dymu z bagiennego ziela, a jego oczy, choć wydają się nieobecne, śledzą każdy ruch iskier nad ogniskiem. Czeka, aż wszyscy się wygadają, dopiero po długiej pauzie, kiedy cisza zaczyna już ciążyć, zabiera głos swoim charakterystycznym, sennym i trochę zamglonym tonem.
Myślę, że ten sam gość, o którym gadał Diego, dotarł też na bagna. Lester uśmiecha się lekko, jakby sam nie wiedział, czy to śmieszne, czy niepokojące, i kontynuuje. Podszedł prosto do Bala Namiba, jakby byli starymi kumplami od wina.
Wszystko w porządku, kolego? Cześć, jestem tu nowy. Niech śniący będzie z tobą.
Zagadał do guru, jakby to był zwykły strażnik przy bramie. Bal oczywiście patrzy na niego jak przez powietrze, bo dla nich nowicjusz bez przygotowania jest mniej wart niż błoto pod stopami. Lester zaciąga się jeszcze raz, wypuszcza dym nosem i kręci głową. Musiałem interweniować, zanim chłopak by zarobił klątwę albo wyleciał za bramę z kopniakiem. Dałem mu krótkie upomnienie, że u nas milczenie guru to nie lekceważenie, tylko próba wiary, że jak chcesz rozmawiać z nimi, musisz najpierw udowodnić, że jesteś godny. Potem, widząc, że ten nowy jest uparty jak muł, Lester wziął go na spacer, oprowadził po bagnach, pokazał, gdzie można spokojnie dostać ziele. A gdzie lepiej nie zaglądać, jeśli chce się zachować zmysły. Poczułem od niego jakąś dziwną aurę. Lester mruży oczy, jakby sam nie mógł tego nazwać. Coś, czego nie umiem określić. Zamiast go przegonić, postanowiłem mu trochę pomóc. Może to błąd, a może nie. Siedzi chwilę w milczeniu, patrząc w ogień i dodaje cicho. Ten chłopak albo jest bardzo sprytny, albo kompletnie szalony, lub jedno i drugie. Zobaczymy. Lester strzepuje popiół ze skręta i marszczy brwi, jakby nagle przypomniał sobie coś, co kompletnie mu nie pasuje do obrazu zwykłego skazańca. Zaciąga się jeszcze raz, wypuszcza dym powoli i mówi tym swoim sennym, przeciągłym tonem. Najbardziej zdziwiło mnie tempo tego chłopaka. Zniknął z obozu na bagnie jeszcze tego samego dnia, tuż przed zmrokiem, a przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie pcha się w nocy między błotne węże, jeśli nie musi. Myślałem, że już po nim, że znajdziemy go rano jako trupa albo karmę dla bagiennych stworów. A tu proszę, następnego ranka wraca i to nie sam, przytargał ze sobą jakiegoś kopacza ze starego obozu. Gość w łachmanach, blady jak ściana, rozgląda się z przerażeniem, jakby nie wiedział, czy ma uciekać, czy paść na kolana przed guru. A ten nowy idzie przodem, jakby znał te wszystkie ścieżki od lat. Prowadzi go przez nasze mostki w obozie jak po swoim podwórku. Zero wahania, zero strachu, jakby bagna były jego domem. Diego prostuje się nagle, mruży oczy i patrzy na Lestera twardo. To już nie jest zwykła pewność siebie. To jakiś cholerny układ. Mówię wam, skąd on zna te ścieżki, skąd wie, kogo i kiedy ściągnąć. Kopacz ze starego obozu na bagnach to nie jest przypadek. Gorn tylko mruczy pod nosem, kręcąc głową. Prowadzenie takiego balastu na bagna to albo szczyt odwagi, albo kompletna głupota. W obu przypadkach przyciąga kłopoty. Duże kłopoty. Lester kończy, gasząc skręta o kamień i rzucając niedopałek w ogień.
Chłopak ewidentnie coś kombinuje i potrafi zmusić innych do współpracy szybciej, niż ktokolwiek z nas przypuszczał. On nie tylko przetrwa, on zaczyna naginać zasady tej doliny. Pod siebie, łączy ludzi z różnych obozów w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Przy ognisku zapada ciężka cisza. Iskry trzaskają, wiatr szumi w koronach drzew, a czwórka przyjaciół patrzy w płomienie, każdy pogrążony we własnych myślach, bo po raz pierwszy od dawna czują, że to nie oni pociągają za sznurki, to ten nowy zaczyna powoli zmieniać reguły gry. Kiedy Lester skończył o tym kopaczu, nad ogniskiem zapadła taka cisza, że słychać było tylko trzaskające iskry. Diego, Gorn i Milten spojrzeli po sobie i nagle wszystko wskoczyło na swoje miejsce. Nie musieli nic mówić, po ich minach było widać, że dotarło do nich jedno. Wszyscy mówią o tym samym gościu. Ta specyficzna aura, o której wspomniał Lester, ta bezczelna pewność siebie na arenie, o której mówił Diego. I to totalne olanie zasad, które opisał Gorn, to nie mógł być zbieg okoliczności. Poczuli dziwny dreszcz, bo w kolonii ludzie tacy jak oni rzadko dają się czymś zaskoczyć. A ten chłopak w kilka dni zdołał namieszać w głowach całej czwórce najbardziej doświadczonych wygów w dolinie. Diego powoli wypuścił powietrze, jakby próbował poukładać sobie to wszystko w głowie. Spojrzał na kumpli i mruknął, że ten gość jest po prostu inny, nie pasuje do żadnego schematu, nie boi się nikogo i ma w sobie coś, co sprawia, że ludzie, nawet tacy jak ten wystraszony kopacz, idą za nim w ogień. Gorn tylko mocniej zacisnął dłoń na rękojeści topora, a Milten nerwowo zaczął obracać pierścień na palcu. Wszyscy czterej poczuli, że oto na ich oczach kończy się czas rutyny i nudnego pilnowania swoich obozów. Siedząc tam w tym nikłym blasku ognia, zrozumieli, że ten nowy szaleniec zaczął pisać nową historię górniczej doliny, a oni, czy tego chcą, czy nie, właśnie zostali do niej wciągnięci jako jedyni sojusznicy. Milten, Gorn i Lester siedzieli nieruchomo, jakby każdy z nich w myślach próbował dopasować twarz tego chłopaka do jakiegoś znanego mu wcześniej wzorca. Ale nic nie pasowało. Diego uśmiechnął się pod nosem, bo rzadko zdarzało mu się, żeby coś potrafiło ich tak wspólnie zaintrygować. Spojrzał na przyjaciół i stwierdził krótko, że ten chłopak tak skutecznie miesza im w głowach, a nikt nie zna nawet jego imienia. To niech tak na razie zostanie. Gorn tylko mruknął, że imiona i tak nie mają w kolonii znaczenia, bo tutaj liczy się tylko to, czy umiesz trzymać miecz i komu ufasz. Zgodzili się, że póki co będą o nim mówić po prostu ten nowy albo bezimienny, niewiadomy. Diego dodał na koniec, że ten gość bez imienia może okazać się ich największym problemem albo jedyną szansą na to, żeby kiedykolwiek zobaczyć świat poza barierą. Wstali od ognia, każdy w swoją stronę, zostawiając za sobą tylko dopalający się żar i to jedno określenie, które miało stać się legendą doliny.